Cześć, witam w kolejnym odcinku z Modi i Nanna. Mówi do Was Tajemniczy piętnaście A. I dzisiaj przejdziemy wiele takich szybkich, krótkich poziomów. Bo ten etap gry to jest w sumie jedna trzecia jej, gdzie musimy tych braci naszego złodzieja okularów uleczyć. I każdy z nich jest rozdzielony takim korytarzem. W pierwszym korytarzu na końcu znajduje się guzik, który musimy wcisnąć. U Modiego on jest na podłodze, który wciśniemy młotem. Nanną on byłby na ścianie, który byśmy musieli wcisnąć za pomocą łuku. Tutaj po prawej stronie mamy mapkę. Nie jest to trudne, wystarczy tylko iść do przodu i raz, dwa się trafi na koniec. A, zaraz zginę pewno do tego jeszcze. Te ogniki, co tam widzimy, one są nieśmiertelne. W mojej opinii one są bardzo irytującymi przeciwnikami. Przepraszam Was, musiałem kichnąć, to zapewne wytnę.
Je...
I wciskamy guziczek. To musi chwilę potrwać, musi się załadować. I tak kończymy pierwszy poziom.
Spróbuj poszukać kogoś, kto pomoże ci otworzyć drzwi.
Kończymy pierwszy odcinek w tym, pierwszy <laughs> poziom w tym odcinku. Tu widzimy pierwszego brata. Wystarczy dać mu ten eliksir.
Co ja tu robię? Nic nie pamiętam.
To sprawka Lokiego. Zaczarował was. Spróbuję odszukać pozostałych. Ty odpocznij w głównej komnacie. Tam się spotkamy.
Dobrze, dziękuję ci za ratunek.
I tutaj każdy nam będzie tylko dziękował i dziękował, więc pozwólcie, że będę pomijał. Tutaj czekam na kulę, która nas wystrzeli, byśmy mogli łatwiejszą drogą dostać się do końca poziomu.
Uważaj na pułapki.
I tu mamy kolejny. I tak, za każdym razem ojciec nam będzie mówił: uważaj na pułapki, bądź ostrożny. A y, bracia dziękuję za ratunek, więc to jest mega monotonne, więc naprawdę nie warto się tym y, kłopotać. Także będę pomijał wszystkie te dialogi. Tymczasem zmierzamy już do końca drugiego labiryntu. Niby on jest pełny pułapek, ale tak naprawdę to nie za wiele tu się dzieje.
W sumie największym problemem są te kolce i zapadnie, ponieważ w nich giniemy natychmiastowo. W innym przypadku to tylko mała strata zdrowia. Tu uratujemy drugiego brata, tu mamy takie duże kule, które nas zranią, ale nie zabiją, co dziwne. A niewiele mniejsze rzeczy Modi jeszcze niedawno pokonywał takim atakiem.
Co? Co?
I tu nam gra przyspieszyła jakoś. I kolejny labirynt. Zbieramy tutaj też parę kryształów, ale naprawdę to są małe ilości w porównaniu do lasu. Pod koniec gry będzie także większy labirynt, ale to on naprawdę będzie ogromny. Jakby wszystkie te połączyć w jeden, to i tak te połączone byłyby mniejsze niż ten finalny, że tak powiem. I co ciekawe, poziom trudności w labiryntach jest odwrócony. Oznacza to, że najpierw graliśmy najtrudniejszy, na końcu będzie najłatwiejszy. Nie wiem, czy tak miało być, ale no wygląda to dziwnie. Możecie nawet zauważyć, że są coraz krótsze, coraz mniej skomplikowane te labirynty. I przechodzimy je coraz szybciej. Tu nie trzeba nawet do końca. I ukończyliśmy.
Wykorzystaj...
I tutaj tak, pamiętacie naszą z treningu przesuwanie bloków? Po co nam to? Możemy przejść bokiem. Także tak, naprawdę y, trening był nam niepotrzebny. Bo wszystko to da się ominąć. I tu zbieramy kryształy, po drugiej stronie też. I kończymy kolejny poziom.
Uwaga!
A, będę miał trochę roboty w opisie, żeby opisać, kiedy zaczynamy, kiedy kończymy dany poziom. Ale no, jak jest tu łatwo, to tam będzie trudniej. Naprawdę mkniemy do mety raz za razem. Właśnie to jest jeden z najtrudniejszych tutaj rzeczy, bo nas zginie natychmiastowo, podobnie jak to. I poziom ukończony. Pora uratować kolejnego brata. I ten poziom jest tak naprawdę jedynym wyzwaniem z tych ratunków braci, bo jak ktoś nie wie, jak to wykorzystać, pajęczynę, która nas wybije, no to może mieć problem. Jaki jest sekret? Należy skoczyć najpierw raz, a następnie, kiedy pajęczyna nas wybije, drugi. W przeciwnym wypadku zostaniemy wy- źle wybici.
I tu czekamy na naszą platformę. Gdzieś tam już jest brat, którego mamy uratować. Skaczemy raz. Pajęczyna. I kiedy jesteśmy prawie już na mecie, skaczemy drugi raz. Jak wspominałem, będę te dialogi pomijał, bo one są na jedno kopyto. Więc lecimy dalej. Tutaj musimy zaczekać, bo to nas zabiera całe serce. Tu są kolce. Natychmiastowa śmierć, najbardziej irytujące. I już praktycznie jesteśmy na samym końcu. Wystarczy, no lepiej zaczekam, bo nie chcę zginąć. Tu nam się zaczynają tory. Tak, będziemy też jeździć kolejką. Ten poziom jest najdłuższym z tych od uratowania braci. Musimy się dostać tam do środka tej kręcącej się kopuły. Tak, coś dużo kopuł w tej grze i na moim kanale. Tu się uwalniamy z kopuły. W Border Hoarder uwalniamy się z kopuły, która jest taką naszą granicą. No w sumie nie, nie uwalniamy, tylko rozszerzamy. Yy, teraz tak, nie pamiętam, czy to tego, czy z następnego przeskakujemy do brata. Chyba, chyba z tego. No, zobaczymy. Jak coś, to po prostu wrócę się i przeskoczę na kolejny. Yy, tak, tak, z tego. I wręczamy mu. Co tak się szybko kłaniasz? I tutaj można sobie skrócić drogę. Oczywiście to nas zabiera całe serce. Yy, ale tu możemy sobie drogę skrócić do końca poziomu. W innym przypadku musielibyśmy lecieć naokoło.
Uważaj!
A oto przed wami najdłuższy, najtrudniejszy etap z labiryntów. Zajmuje nam całe kilkanaście sekund. Strzeżcie się, co będzie na końcu. Tak. Jak wspominałem, poziom trudności jest odwrócony, co dla mnie jest bardzo zaskakujące. Tu mamy pana pirata. Troszkę się zestarzał. I on nas musi tutaj zestrzelić. Mamy tak we skrzynię niżej. Nie pamiętam, czy można ją jakoś otworzyć. Tak, można, mamy dziesiątkę. Powrócimy tu. To nas praktycznie nie boli. Ale o, to jest chyba rozwalone. Tak, teraz jest rozwalone. I ostatni łańcuch.
Następnie przybliżenie, on znika, a my mamy otwartą drogę do przedostatniego z braci. Jak wspominałem, proste, szybkie poziomy. Lecimy dalej.
O!
I jak zwykle troszkę mu się przyspieszyło. E, tu mam poziom z pieskiem. Tylko nadskoczyć i się wybić. Tutaj się troszkę zagapiłem. Trzeba na niego wskoczyć mu na grzbiet i wybić się i powtórzyć to trzy razy, aby ta znowu kopuła się zniknęła albo podniosła. Nie jest to trudne. No tego wilka nie możemy pokonać, ale nam ojciec mówi, że jak nie możemy go pokonać, to wykorzystajmy jego siłę, aby ukończyć poziom. No tu mi się nie udało, więc musimy czekać, aż znowu zrobię kółko. I ja nie wiem, czy on ma nam pomóc, czy on jest przeszkodą, jaki był zamysł Lokiego, czy kogoś, kto tych braci zamknął. Chyba Lokiego. Widocznie słaby był ten pomysł. O, tak, moja wina. Yy, dawno nie grałem. Tak, tak, wiem, tłumaczę się. To nie jest trudne, po prostu dawno nie grałem. I ten pies ma takie nieregularne zakręty. W ogóle, czy mi się wydaje, czy będziemy jeszcze tego pieska kiedyś używać w chmurach? Chyba ma inną grafikę ten z chmur. Mamy ostatniego starego brata.
Dzień. Jest.
I tu nasi wszyscy bracia się kłaniają. Zapamiętajmy ich kolorki. Różowy, żółty, no. Możemy się dostać tutaj do Dżina. Wystarczy w odpowiedni sposób dzwonkami zadzwonić. Tak, to jest taka kolejność.
Mały chłopiec.
I to mamy Dżina, który no, handluje różnymi rzeczami. Tak naprawdę potrzebowaliśmy tylko flagi, ale poradzimy sobie bez tego na spokojnie.
A więc
Bierzemy tylko... Aha, nie kupiłem nic. E, pokażę wam. Nie, trzeba jednak tą stronę to wykonać. Czyli mamy czerwony, żółty, brązowy, niebieski, fioletowy, biały oraz zielony.
znowu.
A, i to mówi tak, że znowu jesteśmy...
A więc niczego nie potrzeba.
A, mylą mi się przyciski. Ale cóż, no, ostatni raz może się uda.
Weźmiemy sobie klucz i to, i to by było na tyle.
Skoro te...
Teraz zmierzamy do mojego ulubionego poziomu z dzieciństwa, jakim jest, uwaga, uwaga, kolejka. Tak, ja trzymam teraz cały czas przycisk W, musimy unikać takich pęknięć. Będą także rozwidlenia w torach, takie, że możemy albo wybrać w lewo, albo w prawo drogę. I tu zasada jest taka: prawo, prawo, lewo, prawo. To jest opcja najszybsza. Można też iść y, inaczej, żeby zabrać więcej kryształów, ale tak naprawdę kryształy nam są już do niczego niepotrzebne. No i tu mamy drugi poziom, na którym nie widać naszego zdrowia, naszego ekwipunku, ponieważ tu są zapisy co jakiś czas i śmierć, yy, znaczy upadek, znaczy cofnięcie się do tego automatycznie. Nie ma tak, że możemy parę razy nie zauważyć przeszkody. Yy, muzyka w tym poziomie bardzo mi się podoba, jest fajna, szybka. Yy, no szybka, no ma, ma zmienne tempo, ale naprawdę jest fajna. Jeśli chodzi o poprzednie levele, ja tej muzyki nie dostrzegłem, bo tak ekspresowo przy nie, prze nie przesz-, przez nie przeszliśmy. O, miesza mi się język. Mamy prawo, tu mieliśmy prawo, prawo, potem będziemy mieli w lewo i na końcu też yy, w prawo. No, słuchajcie się w muzykę. Lubię tą partię poziomu, taka większa grota. Tutaj w lewo. Jeśli chodzi o fabułę, to właśnie odzyskaliśmy... Coś się stało? Nie, nie zauważyłem. Tak, musiałem czegoś nie zauważyć. Wracając. Jeśli chodzi o fabułę, to odzyskaliśmy już okulary naszego Hugina. Idziemy do niego odczytać wiadomość ze świętego kamienia. W ogóle, co oni mają z tymi kamieniami? Był wodny kamień, teraz jest jakiś święty kamień.
Może chodzi o jakieś runy nordyckie. No nic, lecimy dalej. Fajne są te bębenki w motywie muzycznym. Dobra. Tak, tam tego nie widać po torach. Trzeba patrzeć na te u góry strzałki, żeby uniknąć, bo nam głowa Modiego zasłania. Dlatego tam sfailowałem. Prawo. Tak było lew, prawo, prawo, lewo, prawo. To był ostatni zakręt, ostatni zakręt w prawo. Już teraz mkniemy do mety, która zaraz powinna nastąpić. Tak, mamy górki. Unikamy. Z tego co pamiętam, to jest prosta droga, zmiana nieco barw i tu mamy koniec. Dokładnie, poziom ukończony. Wracamy do naszego Hugina i wręczamy mu okulary.
Wspaniale! Teraz idź do świętego kamienia, a ja w tym czasie coś wymyślę. Wróć do mnie, gdy przeczytasz przepowiednię.
To w końcu ja mam ją czytać? Myślałem, że okulary są, abyś ty ją przeczytał. Przecież, przecież mogłem iść tutaj od razu, przeczytać ją, a musiałem za tymi braćmi ganiać. Dobra, no nic. Co mówi ta cała przepowiednia na tym całym świętym kamieniu? W ogóle jak ktoś się zna na runach, ciekawe, czy one są prawdziwe? Pogadajmy z kamieniem.
Nadejdzie kiedyś taki dzień, gdy zło podniesie głowę i zmrozi ludzi mroczny cień, a wielki lód odetnie drogę. Wtedy do walki stanie sam bohater bardzo młody. Odbędzie długą podróż tam, gdzie bogów są ogrody, aż w końcu stanie sam na sam ze złem o wielkiej mocy. I choć nie będzie wtedy sam, samotnie walkę stoczy.
Okej. W sumie część się sprawdziła. Lud zamknął drogi. Yy, młoda osoba stanie do walki. To się zgadza. Do, pójdziemy do bogów.
Ciekawe do jakich? No, zapewne się z Torem zmierzymy, ale jacy bogowie są jeszcze z nami? Już to wszystko nam gra pokaże. Tymczasem przeszedłeś taki kawał drogi i co nam powiesz?
Widzę, że poznałeś przepowiednię. Sądzę, że odnosi się ona właśnie do ciebie. Mam jednak złe wieści. Nawet w najstarszych księgach nie znalazłem metody stopienia magicznego lodu. Przychodzi mi na myśl tylko jedna osoba, która może tu poradzić. Jest nią bogini Freja, piękna boska pani, mieszkająca ze swym białym krukiem na szczycie samotnej góry. Musisz ją odnaleźć i spytać o radę. Długa i ciężka to będzie droga, ale na szczęście mam coś, co powinno ci pomóc. Oto machina, którą wymyśliłem. Lata może nie najszybciej, ale za to pozwala ominąć pułapki czające się na lądzie. Steruje się nią też łatwo. Życzę ci dobrego lotu. Aha, i pamiętaj, musisz stale mieć przynajmniej trzy kryształy. Inaczej maszyna zacznie spadać. Ruszaj.
Na szczęście mam całe sto siedem kryształów, to będzie łatwe.
Pamię...
E, czekaj. Tak, ten stary dziad nam zabrał kryształy. Zaczynamy tutaj z dwudziestoma ósm-, dwudziest-, mając dwadzieścia osiem kryształów, bądź trzydzieści.
Pamię...
Ale to dziś na tyle. Wiele poziomów zaliczyliśmy, a przed nami naprawdę długie poziomy, jedne z najdłuższych, jedne z najdłuższych z tej gry. Także do zobaczenia niedługo, trzymajcie się tam i pozdrawiajcie. Cześć!